Cześć, siemaneczko, witajcie w tym odcinku. W odcinku bardziej sobie porozmawiamy. Chodzi mi o to, że chciałbym was przeprosić za to, że nie pojawiają się teraz już tak odcinki na moim kanale. No ale to z powodu tego, że no, zakończenie roku szkolnego, trzeba oceny popoprawiać. No i tak zbytnio czasu nie mam. Ale na pewno się zaczną pojawiać odcinki. Tego jestem pewien. Wakacje prawdopodobnie nawet każdego dnia się zaczną pojawiać. A drugą sprawą jest, co byście chcieli na odcinek specjalny. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli. Bo nie wiem, co, co, co wy chcecie. No i chyba to będzie już tyle z tego. No bardzo was przepraszam, no ale no już nie daję rady. Postaram się jak najszybciej nagrać odcinek specjalny, to co będziecie chcieli. A więc to będzie na tyle. Trzymajcie się. Siemano.